Panie Krzysztofie, jak pan się czuł na tej legendarskiej opolskiej scenie?
Znakomicie. Ma charyzmę ta scena, jest znakomicie w ogóle akustycznie, wszystko wspaniale. No i przede wszystkim ludzie, z którymi miałem przyjemność, miałem zaszczyt zaśpiewać. Pani Danuta Błażejczyk, pani Krystyna Giżowska, pan Andrzej Rybiński. Gwiazdy. No ja jeden początkujący gwiazdek.
To jest kolejne spełnione marzenie pana?
Znaczy to jest moim marzeniem, bo moim marzeniem nie było wygranie Voice'a Senior. Tam poszedłem po prostu, żeby być. Stało się tak, jak się stało, a marzeniem moim było właśnie wystąpić w Opolu i ono się spełniło.
A był jakiś stres przed wyjściem na scenę? Skoro to marzenie, no to chyba ważny występ, najważniejszy. Jak pan się czuł chwilę przed występem?
Nie, była taka koncentracja, uśmiech na twarzy, rozmowa z współudziałowcami <laughs> tej pięknej piosenki i było sympatycznie.
Wiele osób zastanawia się, co pan sądzi o tym, że pan Tomasz Szczepanik zastąpi pana Witolda Paszta w The Voice. To już jest potwierdzone.
To?
Tomasz Szczepanik, wokalista zespołu Pectus.
Pectus, a ja nie wiem jak to będzie, nie wiem, nie.
Znaczy nie, to jest potwierdzone i co w ogóle pan o tym sądzi, bo już TVP podało informację, że on zajmie miejsce pana Witolda.
Że ktoś z Pectusu ma zająć miejsce A po co?
Tak, wokalista.
No przecież on ma.
No, potrzebny jest kolejny juror.
No dobrze. A Boże! Nie tutaj jestem. Dzień dobry.
<laughs> Mówimy o Voice Senior, że...
Voice Senior, tak myślałem, że wejdzie w skład boksów.
Nie, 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 nie.
No bo tak.
Chodzi o to, że pan Tomasz zastąpi pana Witolda w Voice Senior.
Ja już teraz rozumiem.
Co pan sądzi o tej zmianie?
No sądzę tak. Urodą panowie podobni są do siebie. Wokalem, charyzmą na scenie tak i widzę, że taka sama inteligencja bije z twarzy właśnie wokalisty grupy Pectus, jak i z twarzy Witolda. No, inteligentny człowiek, myślę, że no, nie ma ludzi niezastąpionych. Szkoda, że tak się to wszystko skończyło, ale będzie dobrze w tej następnej edycji. Pani Maryla Rodowicz jest, ona rozweseli scenę. Nie? Pani Majewska zostaje, bo też...
Zostaje, zostaje. A ma pan jakiś kontakt z pozostałymi jurorami z The Voice Senior? Kontaktuje pan się czasem z Marylą albo z Alicją?
Nie, to po prostu jest inna półka, że tak powiem, są zajęci swoim własnym życiem, śpiewaniem, występami i nie bardzo, to znaczy w moim charakterze, żeby komuś zawracać głowę. Od czasu do czasu kontaktujemy się jako finaliści tego wspaniałego projektu, jakim jest Voice Senior.
Dziękuję bardzo za rozmowę.